Już możemy iść teraz na piwko, R M F ma dziś lat osiemnaście. Wypić drinka, zamienić słówko, radio kończy dziś lat osiemnaście. Chciałoby się zaśpiewać, ale się ma zakaz, żeby Kukulskiej nie robić konkurencji. Tak, radio R M F F M powstało osiemnaście lat temu. Jak ten czas się wlecze? No można powiedzieć, a nawet trzeba, że powstanie R M F-u było jednym z niewielu powstań w Polsce zakończonych sukcesem, którego pasmo trwa do dziś. osiemnaście lat. No co można robić, jak się ma osiemnaście lat? No można iść do wojska. Kiedy radio szło do wojska, to słuchała cała Polska. Można wyjść za mąż, ale ożenić się to już nie tak łatwo. W wieku osiemnastu lat, żeby się ożenić, trzeba mieć nakaz sądowy. Znaczy to zezwolenie z sadu. Przepraszam, oczywiście z sądu, nie z sadu. Tu mi się dzyndzel urwał tam pod, pod tym A. Z sądu. Co jeszcze jak się ma osiemnaście lat? R M F mając osiemnaście lat może głosować. Chociaż już, już wcześniej oddawaliśmy swoje głosy falom radiowym, bo nas było słychać. Tak jak na przykład mnie teraz. O, ja. To dobry przykład. osiemnaście lat. Normalnie w tym wieku osiąga się pełnoletniość. W przypadku R M F-u jest to nasza kolejna pełnoletniość, bo my osiągamy zwykle pełnoletniość pod koniec czerwca w lato. No to taki żart słowny, pełnoletniość, lato, rozumiecie? No a tak poważnie mówiąc, to jak się patrzy na zachowanie pracowników R M F-u, na przykład jak się patrzy na mnie, to dobry przykład, to dochodzi się do wniosku, że po tych osiemnastu latach R M F osiągnął pełnonieletniość. Pełnonieletniość. No ale osiemnastka jest i należą nam się dowody. Konkretnie dowody sympatii. Dlatego taki refren powtarza, kto nam brat, radio kończy dziś osiemnaście lat, więc po świecie niech brzmi już każdy zgadł, R M F ma dziś osiemnaście lat. Jacy my młodzi i odpowiedzialni.